Dzień dobry, zaczynamy kolejny dzień, kolejny vlogmas i zobaczcie. Minus dziewięć stopni, mamy siódmą dwadzieścia. I piszczącego Anubisa, nie wiedzącego, co bym chciał, prawda? Nie wiem, co bym chciał. Wyjść nie, bo za zimno, prawda? Prawda? Najlepiej na ręce i pieszczoty. A Lunka sobie śpi. Tak? Tak, pieszczotki. Mm? O Boże. Boże mój. Warczący traktorek. Tak? Warczący traktorek. <laughs> O. I tak, słuchajcie, jest właściwie co rano. Prawda, traktorku? I powiedzcie mi, jak ja mam, yy, jak ja mam zacząć robić śniadanie w ogóle, jak ten mały kawaler po prostu położył się, słuchajcie, mi na kolanach i tak leży. I tak mu najlepiej. Trzeba ciebie chyba wyprać, Anubis, bo brudny jesteś. O Boże. Normalnie siwy jesteś. No? Zatem oficjalnie zaczynamy vlogmas dzień ósmy. I zaczniemy od herbatki Irving. Zobaczymy, co tam też ciekawego się kryje. I w herbatce mamy tutaj malina, zielona herbata. Może sobie dzisiaj zaparzę. Zobaczymy. E, tutaj mamy ósemeczkę. Tu, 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 tu. Zobaczymy, co też tam się kryje. Są tak wąziutkie te okienka, że czasami człowiek myśli, że tutaj nic nie ma, słuchajcie. Ja was kawałeczek odsunę. Coś takiego jakby z owocem było. Zobaczymy zaraz. Mm, ósemeczka, ósemeczka, ósemeczka. Power Tea. Herbata czarna, imbir, em, gałka muszkatałowa, kardamon, pieprz, goździk i aromat. O, to może ta powerowa herbatka będzie dzisiaj najlepszym początkiem, słuchajcie, dnia, żeby się rozbudzić. Tutaj mamy ósemeczkę. Odwrócę sobie od razu tutaj prezencik, ósemka.
O, jakichś dziwnych kształtów, dziwnych gabarytów, słuchajcie. Oj, czuję, że dzisiaj będzie wesoło, jeżeli chodzi o temperaturę. Młoda na szczęście całą noc przespała, nie kaszlała. Chyba że ja po prostu byłam już tak padnięta, że wiecie, że po prostu, że, że nie wiedziałam, że kaszlę. O, ale super, truskawka w czekoladzie na dwie porcje. Wow. Wow, wow. Super. Ale będzie testowanko. Wiecie co, ja Wam pokażę, jak to wygląda. Ja tylko muszę to tak jakoś zrobić, żeby nie um, rozwalić tego opakowania, bo byłoby szkoda. A, i tak chyba inaczej się nie da tego zrobić, czyli jest coś takiego. A, ale tutaj jest napisane na dwie porcje. Ja myślałam, że to są takie, wiecie, dwie porcje w sensie podzielone. Coś mi tam mruga światełko podzielone, a to jest taka jedna, więc żeby to było jeszcze tak, wiecie, tu na pół, ale nie. To może być ciężko z mm, pilnowaniem się. Dobra, nie będę Wam tutaj hałasowała, także ja zmykam teraz robić śniadanko i z Wami łączę się później. Tak jak widzieliście, my w rozjazdach w drodze, mm, szczerze powiedziawszy, myślałam, że gdzieś zahaczymy o jakiś sklep, bo miałam w planach kilka, kilka sklepów, w których nie weszłam, do których nie poszłam w Toruniu i tak sobie myślałam, że jak jedziemy właśnie do Olsztyna, to może gdzieś tam po drodze, ale okazało się, że do miejsca, którego jechaliśmy, było blisko drogi głównej, którą jechaliśmy, więc nijak, wiecie, wjechać do środka miasta, do centrum, bo też myślałam, że może uda mi się coś nagrać. Myślałam, że może gdzieś po drodze spotkam Paulinę z kanału Staram się ogarnąć, bo byłam całkiem niedaleko od Pauliny, jakieś trzydzieści trzydzieści pięć minut.
Z tego, co, co patrzyłam na nawigacji, ale z racji z tego nawet Paulina, pisałam Paulinie i Paulina mi napisała, dlaczego mnie nie ma u niej jeszcze na, na kawce, więc chciałam wpaść, ale no tak jak mówię, moje dzieci jeszcze jest chore, więc, więc szybko gnałam do domu i tak nam zajęło dużo więcej czasu niż powinno. Ale Paulinko, kto wie, może, może w niedalekiej przyszłości, mam nadzieję, że uda nam się jeszcze kiedyś spotkać, bo bardzo miło wspominam nasze spotkanie ze Stegny. I tak, i jak wracałam do domku, okazało się, że mam, słuchajcie, przesyłkę. Mam przesyłkę i szczerze powiedziawszy nie zorientowałam się. Ja nie wiem, jak ja to w ogóle otwierałam, wiecie, bo mm, moja mama mówi, słuchaj, jest przesyłka, ale nie ma adresata. A ja mówię, a co jest na pieczątce, jaka miejscowość? Mówię, może dojdę po, po, po miejscowości i mama mi powiedziała, a ja nie skumałam, że tak powiem, co, ale mało tego, słuchajcie. Ja nie skumałam, a, o tutaj mam papierek, to sobie zasłonię, że nie zauważyłam, że jest tutaj pieczątka. I tak patrzę, no pieczątka, coś. Moniko, z góry Ciebie przepraszam, naprawdę. Karteczka jest od Moniki. Monika Fac również ma, prowadzi kanał na YouTubie i były słodkości. Szkoda, że nie miałam ich, jak jechałam w drogę, bo powiem Wam, że wyjechaliśmy o jedenastej, przed jedenastą chwilę i teraz mamy godzinę siedemnastą. Od tego czasu nie jadłam nic. Nawet nie byłam w toalecie. Jak przyjechałam, to pierwsze co tylko toaleta, wiecie. <clears throat> Także e, słodkości. Przepiękna kartka. Przepiękna karteczka. E, tutaj mam również, e, tutaj mam również ulotkę, e, którą Wam za chwileczkę albo teraz Wam pokażę. Tak, tutaj mamy ulotkę ze sklepu. Jeżeli ktoś by chciał, możecie sobie przystopować. Tak, możecie przystopować. I już pokazuję karteczkę. Karteczka piękna, taka e, trójwymiarowa. E, mi bardzo podobają się takie karteczki. Piękna, piękna, cudowna karteczka. I dostałam jeszcze takie mam, słuchajcie, choineczki. Tych choineczek było... O ja nie, tu mi gdzieś uciekło. Tych choineczek jest sporo w, w tej kopercie, ale zobaczcie. Zobaczcie, jaki piękny. Ja sobie pozwolę je otworzyć. Ja sobie pozwolę otworzyć te kolczyki.
Może będzie wtedy lepiej widać, chociaż nie wiem, czy tak będzie lepiej widać. O, chyba tak będzie lepiej widać, słuchajcie. O, widzicie? Jakie piękne kolczyki. Cudne. Cudo, naprawdę, Moniczko. Zapinane tutaj na te... Nie wiem, jak to się mówi, ale dobra. I ja sobie z miłą chęcią, to jest ze stali mm, chirurgicznej chyba, jeżeli dobrze, jeżeli dobrze kojarzę. Mi to przypomina zegar, ale nie wiem, Moniko, daj mi znać, czy, czy to, czy to jest właśnie zegarek, tarcza od zegara, bo mi pierwsze co się właśnie, ale chyba światło mi gdzieś siada, mi to się właśnie z takim czymś skojarzyło, ale nie wiem i sobie na pewno je przetestuję. Fajnie, bo stal chilu, chilur, chilu, <laughs> chirurgiczna, słuchajcie, to chyba z przemęczenia. <clears throat> Chyba nie uczula z tego, co mi wiadomo. Ja też nie każdy, nie każde kolczyki mogę nosić, więc z miłą chęcią sobie sprawdzę i, i, i jak to tam, wiecie, będzie się sprawdzało mi na uszach. Także wpadajcie do sklepu, e, również do Moniki i na kanał i, i właśnie e, na zakupy do Moniki, bo ma naprawdę przepiękne, słuchajcie, i kolczyki, i pierścionki. Z tego, co widzę na stronce, ja to tak teraz nie śledzę wszystkiego, bo to człowiek nie ma tak czasu, ale, ale widzę, jak Monika na Facebooku wstawia, to naprawdę są, słuchajcie, fajne i co najważniejsze, niedrogie rzeczy, także warto do Moniczki zaglądać. I co, słuchajcie, tak jak mówię, myślałam, że, że dzisiejszy dzień też będzie jakiś inny, bardziej taki relaksacyjny, coś się będzie działo, coś się będzie działo, oczywiście działo się, ale w drodze te pięć godzin jazdy i siedzenia tylko, bo ja nawet nie wysiadam z samochodu, dały mi się bardzo we znaki. <clears throat> Nie wiem, czy dzisiaj wskoczę w swój gorset. W ogóle coś mi przewiało i tylko w prawą stronę mogę patrzeć, w lewą nie bardzo, więc w ogóle jestem dzisiaj przykichana. Miejmy nadzieję, że jutrzejszy dzień będzie zupełnie inny. Jutro w planach mam pójście na zakupy, w końcu kupienie jakichś prezentów, bo za chwileczkę będzie czas. Czas goni. Chcę też dzisiaj właśnie, e, puszczę Wam e, ten filmik i planuję jeszcze usiąść, poszperać na necie, może coś ciekawego się uda znaleźć. Oczywiście dziękuję Wam za ciepłe słowa, czy to na YouTubie, czy na, na prywatnych wiadomościach. Ojej, chyba czas kończyć. E, odnośnie mojego dziecka, młoda powiedzmy ma się lepiej, chociaż dzisiaj mm, wstała dopiero chyba około godziny jedenastej. Chyba mi za chwilę siądzie całkiem żarówka.
około jedenastej, więc, e, więc faktycznie ją zmogło. Teraz jest, też jest taka śnięta jak ryba, więc mm, liczę tylko, przepraszam, na to, że noc będzie spokojna. E, tylko to, nic więcej. Także moi drodzy, ja Wam gorąco dziękuję za oglądanie. Oczywiście zapraszam i zachęcam do wzięcia udziału w rozdaniu, które jest na kanale. Pod tym filmikiem znajdziecie link, a jeżeli nie, to kilka filmików wstecz Was odsyłam do samego rozdania. I cóż, wszystkiego najlepszego i my widzimy się już jutro. Pozdrawiam, pa pa.